Dzień dobry. Niedawno na Instagramie dostaliśmy świetne pytanie od jednej z naszych klientek. Dotyczy ono kwestii bardzo bliskiej każdemu z nas, mianowicie pieniędzy, które przez lata odkładamy na zasłużoną emeryturę. Klientka zapytała: podobno po 55 roku życia można wypłacić 1/4 pieniędzy zaoszczędzonych bez opłacania za te pieniądze podatku. Pytanie, jak to wygląda? No bo jeśli nadal pracuję i zarabiam więcej niż kwota wolna od podatku, to jak mam się z tego rozliczać na koniec roku podatkowego? I czy w ogóle powinnam się z tych środków rozliczać? Przy okazji jeszcze chciałam zapytać, jak wysoki podatek zapłacę od środków zgromadzonych na emeryturę, jeśli po osiągnięciu wieku emerytalnego będę chciała wypłacić je jednorazowo. Śpieszę więc z wyjaśnieniem. Otóż rzeczywiście po ukończeniu magicznego 55 roku życia można wypłacić jednorazowo 25% środków zgromadzonych na emeryturę. Jest to maksymalnie 268 275 funtów bez konieczności płacenia od tego podatku. To taka mała nagroda dla, przepraszam, od HMRC za cierpliwe odkładanie pieniędzy przez lata pracy. Dobra wiadomość jest taka, że środki wypłacone w ramach tych 25% są całkowicie zwolnione z podatku i nie trzeba ich uwzględniać w naszym rozliczeniu rocznym. Nawet jeśli nadal Pani pracuje i zarabia więcej niż wolna kwota od podatku. HMRC traktuje to 1/4 jako coś ekstra, więc naprawdę o to nie musimy się martwić. I w praktyce wygląda to tak. Wypłaca Pani pieniądze, HMRC macha ręką i pozwala się cieszyć nimi bez dodatkowego self-assessment czy jakichkolwiek innych formalności. A kwestia pozostałych 75%? No właśnie. I tutaj już fiskus czeka na nas z otwartymi ramionami. Taki dochód będzie podlegał opodatkowaniu zgodnie ze standardowymi stawkami podatkowymi w danym roku podatkowym. Podatek będzie zależny od kwoty wolnej od podatku, czyli naszego personal allowance, obowiązującej w roku wypłaty oraz wysokości samej kwoty. Zasada jest prosta. Im większa suma, tym mamy więcej pieniędzy do opodatkowania, bo część z tych pieniędzy może trafić na wyższe progi podatkowe. Jest jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie. Szczególnie jeśli myśli Pani o wyjeździe z Wielkiej Brytanii i utracie rezydentury podatkowej w UK.
W takiej sytuacji, jeśli środki będą wypłacane jako pension, czyli emerytura, już po przeprowadzce za granicę jako nierezydent podatkowy może Pani uniknąć płacenia brytyjskiego podatku dochodowego od tych wypłat. Nawet jeśli pieniądze zgromadzone były przez lata właśnie tutaj, to wypłacając je poza Wielką Brytanią, HMRC już tych wypłat nie opodatkuje. Ważne jest jednak, by poinformować swojego pension providera, że utraciła Pani rezydenturę podatkową w UK, bo bez tego dalej automatycznie może zostać pobrany podatek u źródła. A właśnie, jeżeli już mowa o podatku u źródła, to warto wspomnieć, jak to działa, gdy regularnie pobiera się state pension lub prywatne świadczenia emerytalne, będąc brytyjskim rezydentem. Otóż HMRC prosi pension providera o automatyczne pobieranie podatków z wypłat jeszcze zanim trafią one na konto emeryta. Dzięki temu na koniec roku podatkowego dostaje Pani dokument P60, który pokazuje dokładnie, ile podatku zostało już zapłacone. Jest to bardzo, ale to bardzo wygodny sposób, ponieważ eliminuje konieczność dodatkowych rozliczeń i pilnowania szczegółów przez emeryta. Mam nadzieję teraz, że wszystko stało się jasne i że rozwiałam wszelkie wątpliwości. Gdyby jednak pojawiły się jakiekolwiek pytania, to my tutaj w TaxOne jesteśmy, aby na te pytania odpowiedzieć. Dziękuję Wam wszystkim. Do usłyszenia i miłego dnia.